Proszę Państwa, pierwsze wędzenie w tym urządzeniu. Zajrzymy do środka, co tam się dzieje. Proszę bardzo. Piękne. Szyneczka po lewej, po prawej udziec z indyka. Ładnie się dymi. Powolutku. Kolorku nabiera. Proszę. Temperatura około 55-60 stopni. Już jest 3 godziny. Czekamy jeszcze z godzinkę. Zobaczymy, co będzie. Zobaczmy, co się dzieje w palenisku. Proszę bardzo. Troszeczkę drzewa wiśni i olchy, żeby ładnie się dymiło. Zamykamy. Jeszcze temperaturka 55 stopni. Szyber prawie całkowicie lekko uchylony. I to by było na tyle. Tada!